Boom! Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, oczywiście Kaktus Games. Stało się. Nowy laptop, na którym gramy w Fortnite'a. Dzisiaj nie będzie odcinka z Mina, ponieważ ani z Forta nic dzisiaj nie będzie. Ponieważ chcę sobie trochę nabić. W Fortnite jakiegoś skina chciałbym zrobić tego Aquamana. Więc dzisiaj taki szybki vlog informacyjny. Wpadajcie na Instagrama d_kaktus, który wyświetli wam się teraz, oraz na lag_y official, który też wam się tutaj wyświetla. I po prostu wpadnijcie, no, wstawcie suba na moim kanale, ponieważ do końca czerwca, czyli zostało jakieś 5 dni dokładnie, chciałbym dobić 70 subskrybentów, a jesteśmy na dobrej drodze. Natomiast do końca roku chciałbym mieć 100 tych subów i na 100 subów robię godzinny odcinek i to wy decydujecie, czy z Fortnite'a, czy z Minecrafta, ale to dopiero na 100 subów. Do następnego. Cześć.